You can hear the system thump. Nigga, when we rollin', rollin', shut your block down. Quick to put a hole in the song. Nigga, when we rollin'.
Siemano YouTube, kolejny trening na jednej siłowni, tym razem jesteśmy na siłowni w Hamburgu, Invictus Gym. Przejdziemy sobie przez cały trening góry, zaczynamy od części push. Oczywiście Smith, stary Cybex musiałem, jeśli tylko jest, tutaj są nawet dwa, to oczywiście muszę wykonać. Zaczniemy od takiego lekkiego skosu dodatniego, stopniowo kilka serii wstępnych i potem przejdziemy do głównej. Tutaj kluczowe podczas wykonania będzie, ponieważ to Smith pionowy, żeby w dole ruchu przedramiona były skierowane prosto od ziemi. Łatwo to można zobaczyć, nagrać po prostu perspektywę z przodu i fajnie będzie widać, czy to ustawienie jest dobre, czy może trzeba coś przesunąć ławkę do przodu, do tyłu i wtedy to można dostosować. Dobra, pierwsza seria zrobiona. Tutaj też przy Smithie dobra rada, jeśli wykonujesz serię. Opuszczając ciężar, staraj sobie wyobrazić, że wręcz wiosłujesz tą sztangą, przyciągasz ją do siebie, ponieważ myśląc o takim wiosłowaniu, łatwiej będzie wprowadzić łopatki do zejścia do takiej lekkiej retrakcji i potem wykorzystując ten ruch łopatek będziemy mogli fajnie wykorzystać pracę klatki i wyciskając myśl wtedy o zbliżaniu bicepsów do siebie. Także opuszczając ciężar, przyciągasz sztangę do siebie i potem myślisz po prostu o łączeniu bicepsów do siebie. Wiadomo, tutaj akurat te dłonie nie będą się schodzić do środka, ponieważ mamy Smitha, natomiast samo myślenie o tym może wielu osobom poprawić ten ruch i zdecydowanie będziesz czuł różnicę, jeśli normalnie wyciskasz, czujesz na przykład przód barków, tricepsy, to jeśli skupisz się faktycznie na intencji zbliżania bicepsów do siebie, to gwarantuję Ci, że poczujesz różnicę.
Jaki zakres powtórzeń wybrać do na przykład głównej serii wyciskania do back-offa? Dobrym przykładowym rozwiązaniem może być opieranie się na zakresie mniej więcej 6 do 9 powtórzeń w tej serii pierwszej, żeby na takim niskim do średniego zakresu faktycznie przepracować i doprowadzić do upadku, a druga seria back-off to będzie zmniejszone obciążenie, tak żebyśmy mniej więcej 9 do 12 powtórzeń uzyskali, przez to zmniejszony ciężar będzie oznaczał nieco mniejsze wymagania kontroli i będziemy mogli wykorzystać oba zakresy, ten cięższy pierwszej serii na niższym zakresie, kiedy będziemy świeżsi i gotowi do tego, i potem w back-offie wykorzystać ten nieco wyższy zakres, w który korzystamy z obu. Potem przechodzimy do wyciskania Nautilus Nitro. O ile normalnie byłoby to wyciskanie pierwsze, ze względu na to, że jest najcięższe w końcówce, tutaj musimy mieć na uwadze to, że szafa nie jest jakaś ciężka, także jeśli ktoś już regularnie wyciska, to prawdopodobnie ją zamknie. Więc na początku był Smith, żeby zmniejszyć obciążenie na wyciskaniu Nitro. Zamknęliśmy już w ten sposób dwa wyciskania główne nad klatkę. Wyciskanie na barki Strive. Strive to jest coś takiego jak, można powiedzieć, stary Prime Fitness, czy Prime Fitness wykupił tą firmę wraz z tą taką technologią, dzięki czemu możemy obciążyć na przykład początek ruchu, końcówkę lub środek. To się nazywa Smart Strength Technology. Także no, jeśli ktoś jest fanem takich różnego typu maszyn, to warto sobie testować. Nie siadłem, nie jest moim zdaniem jakieś wybitne to wyciskanie, dużo bardziej wolę to klasyczne wyciskanie z talerzami na barki, natomiast nie jest jakieś złe.
Potem przejdziemy do JM Pressa na maszynie do wyciskania strony Gymleco. To samo co było w Ultraflexie, tylko teraz już nieco mniej siły, bo jest to dalej, w dalszej części treningu. No i wtedy to był pierwszy dzień treningowy po dość dobrych warunkach regeneracyjnych. Teraz ten dzień był nieco chaotyczny, także i tak mimo wszystko udało się zrobić dobre serie. Potem jeszcze na próbę testowałem taką maszynę do dipów Nautilus Explode. Bardzo rzadka, pierwszy raz szczerze mówiąc się z nią spotkałem. W ogóle nie tylko na żywo, tylko nawet na zdjęciach nie widziałem wcześniej. Nie byłem zadowolony z niego, dosyć niekomfortowy dla mnie ruch, także może ktoś się odnajdzie, ale mi szczerze osobiście jakoś nie pasowała ta maszyna. Także tak wygląda z grubsza ta część treningu push. W kolejnym filmie przejdziemy sobie przez część bardziej pull, czyli przyciąganie Nautilus Explode z góry. Wiadomo, przyciąganie poziome, wiosło i tak dalej, to wszystko w następnym filmie, także na dziś to tyle, na razie.